Cześć! Witam Was serdecznie w odcinku podcastu pod tytułem Rozgadaj się fest z facetką od angielskiego. Ja jestem Asia Królikowska, czyli Wasza facetka od angielskiego z Boost Club, klub językowy. Tytuł dzisiejszego odcinka to, uwaga, uderzyć w kimono. A zatem, jak się pewnie domyślacie, to pogadamy sobie o spaniu. A zatem zapraszam Was na tą wycieczkę po angielskim słownictwie związanym z uderzaniem w kimono. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym na samym początku nie wprowadziła właśnie takiego idiomu uderzyć w kimono. W języku angielskim jest to hit the sack. Hit the sack. Sack. Sack to w języku angielskim worek i okej, czyli mamy uderzać w worek, ale to też i, uwaga, wyro oraz barłóg. Jakie to jest piękne. Hit the sack, czy uderzyć w wyro albo w barłóg, w zależności od tego, w czym tam ktoś sobie śpi. No dobrze, no to teraz powiedzmy sobie zdanko z tym idiomem. Idziemy. I gotta get up at six A M tomorrow, so I'm gonna hit the sack right now. Hit the sack. No i lecimy z kolejnym wyrażeniem. I teraz tak. Zdarza się nam czasami, że w momencie, kiedy od razu skoczymy do wyra, momentalnie zasypiamy. Od razu. No i tutaj mamy po angielsku be out like a light. Be out like a light. Czyli jakby zniknąć jak światło, tak szybko. Be out like a light. Be out like a light. Trochę wolniej. I teraz lecimy sobie ze zdankiem. I was so exhausted yesterday. I was out like a light. I was out like a light. Dobra, lecimy z trzecim już wyrażeniem. Sleep like a log. Sleep like a log to jest pierwsza wersja, a druga sleep like a baby. Sleep like a baby. No i myślę, że łatwo się domyśleć, że znaczy to spać jak dziecko, czyli twardo fest. Sleep like a log albo sleep like a baby. No i tutaj mamy dwa dosłowne znaczenia. Like a log, czyli jak kłoda, i like a baby, jak dziecko. No i teraz dowolnie można sobie wybrać. I lecimy teraz ze zdankiem.
She was sleeping like a log. She was sleeping like a baby. I couldn't wake her up. She was sleeping like a log. She was sleeping like a baby. Lecimy z kolejnym wyrażeniem. Czasami zdarza się, że jednak nie możemy zasnąć i walczymy sami ze sobą, walczymy z własnymi myślami i z całych sił próbujemy zasnąć. Przewracamy się wtedy z boku na bok, z prawej na lewo, noga leży nie tak, ręka leży nie tak, za głośno na ulicy, za głośno, za duszno, cokolwiek. I tu nam się kłania kolejne wyrażenie. Toss and turn. Toss and turn. Toss and turn, czyli przewracać się z boku na bok, kiedy nie możemy zasnąć. Dosłownie toss, podrzucać, turn, obracać się. Czyli toss and turn, no nie podrzucamy nic w tym łóżku, ale chodzi tu o przewracanie się z boku na bok. I lecimy ze zdankiem. I couldn't fall asleep last night. I was tossing and turning all night long. Tossing and turning. W życiu bywa i tak, że zdarza się ten najczarniejszy scenariusz, kiedy no, nie przespałyśmy, nie przespaliśmy całej nocy. Nie zmrużyliśmy oka. No i teraz jak to powiedzieć po angielsku? Nie zmrużyć oka. No i tutaj mamy takie wyrażenie. Not sleep a wink. Not sleep a wink. Wink. Mrugać. Mrugnięcie okiem. I ma to sens. Not sleep a wink i nie zmrużyć oka są bardzo do siebie podobne. No i lecimy ze zdankiem, proszę bardzo. I didn't sleep a wink last night. I am so sleepy. I didn't sleep a wink last night. Tu musimy pamiętać o przeczeniu, czyli w czasie przeszłym na przykład I didn't sleep a wink. Tak? Musi być to przeczenie, bo tu mamy not sleep a wink. I lecimy z kolejnym. A jak nazwać osobę, która jest śpiochem, która lubi spać porządnie fest? No i tu mamy bardzo ładne, fajne określenie. Sleepyhead. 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 Czyli śpiąca, senna głowa. Prościej być nie mogło. Sleepyhead. I tu lecimy ze zdankiem. Oh my gosh, I'm such a sleepyhead. I could sleep all days and nights. I'm such a sleepyhead. I lecimy z kolejnym. Tym razem mamy czasownik frazowy. Na pewno nieraz zdarzyło Wam się nagle przysnąć, odpaść. Na przykład podczas czytania, uczenia się i tutaj ja osobiście przywołuję moje czasy studiów, kiedy próbowałam się pouczyć do egzaminu i nagle chlas, zasnęłam. I tu mamy drop off, drop off. Drop off, czyli przysnąć, nagle zasnąć, czy też innymi słowy odpaść. No i lecimy ze zdankiem. Let's go! I was learning for my exam when suddenly I dropped off. I dropped off. I lecimy już z ostatnim. Tym razem mamy czasownik crash. Crash. Crash, czyli przenocować u kogoś. Nic dodać, nic ująć. Lecimy ze zdaniem. I crashed at Kate's yesterday. I crashed at Kate's yesterday. No dobrze, mamy zrobione. Odcinek zero, jeśli chodzi o słownictwo związane ze spaniem, uderzaniem w kimono, jest zrobione. Posłuchajcie sobie go tyle, ile trzeba. Następnym krokiem jest przejście do odcinka jeden związanego ze spaniem, czy też uderzaniem w kimono, gdzie możecie sobie sprawdzić, na ile macie to słownictwo już ugruntowane. Tam jest mały sprawdzianik. Dziękuję Wam bardzo, zapraszam do dalszego słuchania. Dzięki wielkie i pa!